Dawno nie nagrywałem vloga, dlatego powiem, co ostatnio u mnie się działo. Przede wszystkim na okres dwóch miesięcy, i to było od marca do maja, testowałem czystą michę, czyli wyrzuciłem praktycznie dziewięćdziesiąt procent nabiału. Czasami się zdarzył, e, zdarzyło dodać trochę mleka, czy też jakiś jogurcik, ale no w porównaniu do tego, co jadłem, serki wiejskie, czasami kilogram dziennie, nic z takich rzeczy nie jadłem przez e, dwa miesiące. Jadłem bardzo dużo warzyw, e, jadłem bardzo mało produktów przetworzonych i powiem Wam w tym momencie, jak odczułem taką zmianę. No i teraz, no czy dwa miesiące to jest wystarczająca mm, długość czasu, żeby w ogóle jakąś zmianę zauważyć? Yy, no to, to już sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast ja, jeżeli chodzi o samopoczucie i o to, jak funkcjonuje mój organizm, yy, za dużej zmiany nie zauważyłem. Yy.
Tutaj nas trochę wiatr zaskoczył. Okej, zmieniłem trening, musiałem zwiększyć podaż węglowodanów w diecie, musiałem podwyższyć trochę kalorie, więcej się ruszałem. No i to jedzenie stricte samo czyste stało się dla mnie uciążliwe już, bo odnosiłem efekt przeciwny do zamierzonego. To znaczy jadłem zdrowo, żeby czuć się zdrowo, czuć się lepiej, natomiast ta ilość jedzenia, którą musiałem wyrobić, była dla mnie za duża, przytłaczająca, czułem się źle, bardzo ciężko na żołądku mi było, dlatego musiałem wrócić do tych starych nawyków. To i tak miał być tam krótki eksperyment właśnie na dwa trzy miesiące. No i standardowo lecę, no sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent czysto i dobijam po prostu te liczby, których już nie mogę wepchnąć jakimiś produktami, które szybko przechodzą przez żołądek, produkty przetworzone, cukry proste i myślę, że to wychodzi nam bardziej na zdrowie w takich okolicznościach.
Testowałem też rozkład makro, dwadzieścia procent białka, dwadzieścia procent tłuszczy i sześćdziesiąt procent węglowodanów. Testowałem to też przez dwa miesiące i co zauważyłem, jak jest tego białka w diecie mniej, to nie, nie czuję się po prostu bardziej płaski, nie czuję tej pompy, a no mogłoby się wydawać, że to węglowodany głównie odpowiadają za tą pompę, natomiast no jechałem na stu, stu dwudziestu gramach białka przez dwa miesiące i najzwyklej w świecie e, osiągi siłowe były trochę gorsze, trudniej mi przychodziło, e, o, trudniej mi przychodził progres, e, to na pewno. No i ta pełność, ta pełność, nie było tej, tej pełności mięśnia. Różnicę poczułem, jak zwiększyłem białko ze stu dwudziestu Na dwieście. Tam były pytania ostatnio, widzieliście mnie na zdjęciach na Facebooku i było sporo lajków pod komentarzem: owca, co zacząłeś robić, że cię tak rozwaliło? I nie rozwaliło mnie, bo ważę praktycznie tyle samo od kilku miesięcy, tylko ta kompozycja ciała się zmienia. I właśnie chciałem jeszcze powiedzieć o, o tej rekompozycji, kiedy jest możliwa rekompozycja. Jak wiecie, ja wracałem po kontuzji i to jest jedna z opcji, kiedy jest możliwa rekompozycja. Waga mi się trzymała mniej więcej w tym samym miejscu, zwiększałem objętość treningową, zwiększały się moje osiągi siłowe, co za tym idzie, ten mięsień się wypełniał i traciłem ten tłuszcz, bo zacząłem się dłużej, więcej ruszać. To jest pierwsza możliwość. Druga możliwość to jest wtedy, kiedy jesteście nowicjuszami, czyli zaczynacie przygodę z siłownią. Wtedy będą się działy magiczne rzeczy, najlepszy okres w kadencji waszych treningów na pewno. Wtedy możemy tracić tłuszcz i zyskiwać tą tkankę mięśniową na pewno. I myślę, że to są te dwa przypadki e, głównie. No i jeszcze jest trzecia opcja. Wtedy, kiedy jesteście najzwyczajniej w świecie na towarze. Wtedy to się w ogóle e, dzieją magiczne rzeczy. Czyli te trzy ewentualności możliwe, możliwa jest wtedy rekompozycja. E, waga waha mi się między dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć kilo, czyli powiedzmy stoję w tym przedziale. I to jest tak, że w jednym tygodniu mogę mieć dziewięćdziesiąt sześć, w następnym pojem trochę więcej, mam dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem i pół. No i po prostu wiem, żeby przystopować, czyli albo się zwiększam aktywność, więcej się ruszam, albo troszeczkę ucinam jedzenie i ta wraga, wa, wraga, ta waga wraca mi do normy i no tak właśnie się huśtam między dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć było, z, jak spacerowałem z Kają przed zawodami, to już dochodziło do momentów, kiedy nie dawałem rady dojeść i ta waga była dziewięćdziesiąt pięć. I a propos niedojedzenia, ostatnio mam duże problemy z właśnie wyrobieniem tych kalorii. E, przez te tygodnie upałów, nie wiem, czy tylko ja, ale wy pewnie też straciliście apetyt i co robimy teraz z Kają, to chodzimy i praktycznie jemy tylko na mieście. Ja dobijam kalorie z Pizzy Hut i to nie jest tak, że my nakłaniamy do jedzenia e, śmieciowych rzeczy, ale jeżeli to jest jedyna możliwość, kiedy ja mogę dobić te kalorie, to ja to zrobię, bo ja wybrałem taki sport i mm, tak to się toczy. Poza tym, porównując ryż kurczaka i brokuły, nie wiem, co ma więcej mikroelementów. Taka pizza, czy właśnie ten taki tradycjonalny zestaw? To już jest pytanie do was. A ja się lepiej czuję po pizzy. No i jeszcze odnośnie tego komentarza, co mnie tak rozwaliło, to perspektywa. Zawsze stoję krok bliżej niż chłopaki, szczególnie zauważcie, jak Dziku zamyka zawsze kadr. To znaczy ja z Dzikiem, tak? Bo nie wiem, mamy takie ambicje, żeby zawsze wyjść najwięksi na zdjęciach.
I tyle, magia perspektywy. Um, Okej, teraz jeżeli chodzi o trening. Ja przez ostatnie miesiące, chyba dokładnie trzy bodajże, trenowałem na planie Sakera, który mm, znajdziecie na forum i zmieniłem go, ponieważ troszeczkę zmieniłem priorytety. Szykuję się na start w męskiej sylwetce. Być może za rok, zobaczymy. I też miałem odczucie, że za mało mam góry w tym planie. Czyli za mała objętość, po prostu ja nie potrzebuję takiej pracy na dół, żeby on miał jakieś racjonalne rozmiary. Natomiast ta góra, jeżeli tej pracy jest mniej, od razu to widać i czuję się, jakbym nie ćwiczył w koszulce. Teraz po zwiększeniu objętości na e, trening e, górnych partii od razu czuję różnicę, także w zasadzie to wygląda tak, że mam trzy razy w tygodniu górę i raz e, nogi. Czyli to jest trening, przerwa, trening, przerwa, trening, przerwa. Jeżeli chodzi o cały trening, to wygląda to tak, że zaczynam e, z treningiem siła, góra i ten trening widzicie właśnie w tym materiale, jakie ćwiczenia wykonuję. Następnie mam dół, nogi, to są jedyne nogi w tygodniu i one są w zakresie powtórzeń osiem dwanaście, czyli w tym hipertroficznym. Później mam hyper, czyli wszystkie ćwiczenia na górę w przedziale powtórzeń osiem dwanaście. No i później mam jeszcze następny dzień volume, czyli pod, na podbicie objętości też wszystkie górne partie. I tutaj no, priorytetem są cały czas barki. Czyli mimo tego, że w poprzednim planie niby te barki też były priorytetem, to jednak czułem, że było za mało tej pracy. W szczególności właśnie na bary. Też zwiększyłem troszeczkę objętość na klatkę. Trenuję właśnie w porozumieniu z Sakerem. Tak jak mówiłem już wcześniej, już na tym poziomie, jak już jesteśmy średnio zaawansowani, warto jest, żeby ktoś na nas jednak patrzył i nie sugerować się czasami tylko swoimi przemyśleniami, ale warto też skonsultować to z kimś, kto patrzy na nas cały czas, ma z nami stały kontakt i patrzy na to wszystko z boku. No i, i, i czuję fajnie po tym planie, czuję się lepiej, chce mi się ćwiczyć, już mi się przejadły te nogi, bo miałem trzy razy w tygodniu nogi, po prostu mi się to przejadło i jest teraz ok. Trzymajcie się, zdrówka, życzę i tyle.